Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy makaron z kurczakiem, zapiekany w sosie śmietanowym, z papryką, z cebulą, z kukurydzą. Czosnek, dużo, dużo ziół prowansalskich, delikatnie ostry, gdyż użyjemy papryczki peperoni. Dwie małe papryczki peperoni w zupełności starczą. Na koniec użyjemy sera żółtego, jak będziemy zapiekać w piekarniku. No i oczywiście sól, troszeczkę oleju do, do podsmażenia naszych, naszych warzyw i kurczaka. Wodę na makaron mamy już wstawioną, ona się już gotuje. Makaronu użyjemy penne. Yy, gotujemy tak, aby był al dente. Od wrzątku wiadomo, wrzątek osolony i możemy, możemy wrzucać makaron.
Taką puszką.
Wsypujemy makaron.
Tato.
Makaronu jest czterysta gram, w zupełności starczy. Makaronu, synek. Włączamy patelnię.
Będziemy pić? Wąchać.
Bierzemy olej.
Pachnie. Ona baty.
Następnie cebulka, papryka. Wrzucamy. O, jedną ręką to nie wychodzi za dobrze. Cebulka z papryką nam się podsmaża ładnie. Makaron powolutku się gotuje. Cebulka z papryką jest na tyle fajnie już podsmażona, że możemy obok wrzucić naszego kurczaka. Nie trzeba osobno, można wszystko razem podsmażać bez, bez żadnego problemu, wszystko się zrobi. Pamiętajcie, żeby od czasu do czasu makaron przemieszać. Może się przykleić do dna, skleić. Jesteśmy po krótkiej chwili. <clears throat> Sosik nam już się fajnie zagęszcza. Także możemy dodać resztę ziół, czyli zioła prowansalskie i, i peperoni.
Jest prawdziwy makaron. Mam bardzo dobry sposób na sprawdzenie makaronu, czy jest akurat. Po prostu trzeba go wyciągnąć i, i sprawdzić. Mm. Idealny, można go odcedzać. Sos się robi, makaron jest odcedzony. Pamiętajcie, żeby, żeby nie gotować, nie przygotować makaronu, bo zapiekanka, która będzie nam się robić w piecu, ona jeszcze wyciągnie wodę z sosu i makaron też zrobi się bardziej miękki. Także musicie w odpowiednim momencie makaron wyciągnąć. Naprawdę mocno al dente. I czas na, na kukurydzę. A, fajnie wygląda. Nie żałujcie ziół prowansalskich, daje to niesamowity aromat. Łączy się z kurczakiem, ze śmietaną, z czosnkiem. Coś niebywałego. Mm. Super. Delikatna ostrość. Myślę, że już możemy zacząć delikatnie solić. Sos też nie może być za mocno zredukowany. Dojdzie sobie w piecu. Ten, kto nie lubi makaronu zapiekanego, nie musi go zapiekać. Wystarczy zmieszać go teraz z makaronem i podawać bez zapiekania. Troszkę sera na górę, bądź bez. Też jest super. No, nadszedł czas na, na nasz makaron. Wsypujemy. Jedną ręką nie wychodzi to fajnie. Nie próbujcie tego w domu. Trzeba to wszystko wymieszać, żeby sos wszędzie doszedł. Makaron z sosem mamy wymieszany. Teraz zasypujemy serem i śmiało możemy wkładać do piekarnika rozgrzanego na, na maksa dwieście pięćdziesiąt stopni na, myślę, dziesięć minutek. Zapiekanka wygląda pięknie.